Cześć, z tej strony Paweł Winiarski z Antyweba i dzisiejszym bohaterem będzie RoboJet Air. Jak sami widzicie, budowa RoboJeta jest dość klasyczna, czyli tak naprawdę on nie różni się wizualnie od większości dostępnych na rynku inteligentnych odkurzaczy. Natomiast bez wątpienia można stwierdzić, że konstrukcja na pierwszy rzut oka, jak również na drugi, bo ja go używałem przez 2 tygodnie u siebie w domu, wygląda solidnie, nic tutaj nie odpadło, nic tutaj się nie porysowało, nic tutaj się nie wygięło i sprawia naprawdę wrażenie dobrze zrobionego, dobrze zaprojektowanego i przede wszystkim trwałego urządzenia.
Czujniki ultradźwiękowe, czujnik zabrudzenia, czujnik wysokości i czujnik zapełnienia pojemnika na kurz. Dzięki nim odkurzacz nie pogubi się w pomieszczeniu i poradzi sobie z przeszkodami. 6 trybów sprzątania. Spiralny, gdzie posprząta przede wszystkim miejscowo, tryb wzdłuż ścian, tryb odbicia, czyli sprzątanie od przeszkody do przeszkody. Do tego tryb poligonalny, czyli sprzątanie w kształcie sześciokąta. Tryb zygzakowaty, gdzie posprząta miejsce przy miejscu oraz tryb automatyczny, gdzie RoboJet sam dobierze odpowiedni sposób sprzątania nawierzchni. Czasem będzie to wyglądać rozsądnie, czasem chaotycznie, ale ostatecznie pomieszczenie zostanie posprzątane. Światło, które widzicie przy podłodze, nie jest wizualnym tuningiem znanym z Need for Speed Underground, ale lampą UV, która dezynfekuje sprzątaną powierzchnię i zabija drobnoustroje.
Nie jest tajemnicą, że posiadając jakikolwiek inteligentny odkurzacz, czy z wyższej, czy z niższej półki cenowej, prędzej czy później wyciągniecie z szafy zwykły odkurzacz. Ale będziecie musieli to robić tylko raz na jakiś czas, bo tego typu urządzenie, i tutaj też RoboJet Air, świetnie radzi sobie z odkurzaniem takich drobnych zanieczyszczeń i przede wszystkim utrzymaniem mieszkania w moim przypadku w czystości. Tutaj leciały wszystkie paprochy do niego, leciały jakieś śmietki, coś co się wysypało, piasek z przedpokoju, więc na pewno 2 tygodnie to były 2 tygodnie dużej czystości u mnie w mieszkaniu.
W zestawie z odkurzaczem znajdziecie dodatkowy mop montowany od spodu. Wystarczy nalać do przystawki wody, zamontować ją do RoboJeta, by ten przetarł powierzchnię na mokro. No, nie zadziała to tak jak klasyczny mop, ale odświeży odkurzaną podłogę. W odkurzaczu nie mogło oczywiście zabraknąć filtru HEPA, który wychwyci prawie 100% zarodników pleśni i grzybów oraz roztocza. Do odkurzacza dołączono przejrzystego i łatwego w obsłudze pilota. Posiadacze sprzętów mobilnych z iOS i Androidem mogą ponadto skorzystać z aplikacji, w której można wybrać 6 trybów pracy oraz sterować sprzętem przy użyciu panelu dotykowego. Do tego wybrać powierzchnię sprzątanego pomieszczenia, włączyć lampę UV lub wyłączyć czujniki zbliżeniowe. To również miejsce, gdzie ustalicie harmonogram sprzątania, dzięki czemu sprzęt będzie pracował nawet gdy wy o nim zapomnicie.
Wspomniałem o tym, że RoboJet Air jest konstrukcją dość klasyczną, a jednocześnie dodam, że prostą. I to jest jak najbardziej na plus, z tego względu, że jeżeli chcecie sobie na przykład wymienić tutaj boczne szczotki, wystarczy, że je odepniecie i po prostu wepniecie. Nawet nie są potrzebne żadne śrubokręty. Tutaj dwie dodatkowe takie małe szczotki są w zestawie. Jeżeli natomiast chcecie sobie wyczyścić tę główną szczotkę, wystarczy nacisnąć tutaj dwa przyciski, wyciągacie szczotkę, czyścicie ją sobie, no i następnie po prostu wsuwacie tutaj w odpowiednie miejsca, zamykacie, pyk, robot jest wyczyszczony. Banalnie proste jest też opróżnianie tutaj pojemnika. Wysuwamy, mamy tutaj pojemnik, jego możemy sobie otworzyć, wymyć. I to jest jeszcze jedna fajna rzecz, bo w całym RoboJecie są takie delikatne jakby śluzy, które mi się kojarzą trochę może ze statkiem kosmicznym. Natomiast to są takie gumy, które sprawiają, że ten kurz i te paprochy nie wpadają tu gdzieś w środku odkurzacza. To jest tak rozgraniczone, więc jak najbardziej na plus.
W pudełku z odkurzaczem znajdziecie stację dokującą, która służy do ładowania RoboJeta. Nie trzeba sobie jednak tym procesem zaprzątać głowy, bowiem robot po wyczerpaniu akumulatora sam do niej przyjedzie, zadokuje i rozpocznie ładowanie baterii. Sprzęt na jednym ładowaniu będzie sprzątał około 120 minut, powinien więc być w stanie odkurzyć około 100 m2. Dodatkiem, który można kupić w zestawie z odkurzaczem, jest oczyszczacz powietrza ADD-10, który zadziała samodzielnie, ale jego głównym przeznaczeniem jest współpraca z odkurzaczem. Montaż jest banalnie prosty, wystarczy zdjąć górną pokrywę odkurzacza i po prostu położyć na nim oczyszczacz. Posiada on węglowy filtr HEPA oraz czujnik cząstek PM2,5, który poinformuje o jakości powietrza i dostosuje stopień filtracji do zanieczyszczenia. Dodatkowo oczyszczacz posiada jonizer, który wzbogaci powietrze o lekkie jony ujemne.
Ja używałem RoboJeta przez 2 tygodnie i tak naprawdę ciężko się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Robot sprawdzał się tak, jak powinien się sprawdzać. Ta latarnia, czyli ta wirtualna ściana, którą sobie stawiałem w przejściach między pomieszczeniami, tak mniej więcej na wysokości progu, sprawiała, że robot nie wyjeżdżał poza to pomieszczenie, jeżeli nie chciałem, żeby wyjeżdżał. Jeżeli chciałem, żeby jeździł sobie po całym mieszkaniu, to po prostu tę stację wyłączałem, tę latarnię, tę wirtualną ścianę, jak chcecie ją nazywać. Robot nie miał problemu z wjeżdżaniem na dywan, czyścił go tak samo dobrze jak zwykłą, płaską podłogę. Robot nie miał problemu z wjeżdżaniem pod stół, gdzie sobie kręcił <laughs> bączki między krzesłami. Nie zacinał się, chociaż tutaj też zależy wszystko od tego, jakiej wielkości są te krzesła i czy on się tam będzie mieścił. Odkurzacz znowu też nie miał problemów na przykład z hokerami. Hokerami, czyli takimi fotelami, one w moim przypadku, te krzesła miały takie podwyższenia, więc on na nie wjeżdżał, nie zacinał się tam. Ale jeżeli odkurzacz się gdziekolwiek zatnie, no to on Was poinformuje o tym specjalnym powiadomieniem. Odkurzacz kosztuje około 1300 zł, jeżeli kupicie go samego. Jeżeli kupicie go z oczyszczaczem powietrza, około 1700 zł.
To nie jest najwyższa półka cenowa, nie jest to też najniższa półka cenowa i trzeba tutaj pamiętać, że porównując ten odkurzacz z jakimikolwiek innymi odkurzaczami, nie należy go porównywać z tymi najdroższymi za kilka tysięcy złotych. To jest inna technologia, to są inne sprzęty, to są inne możliwości. Ale myślę, że w tym przedziale cenowym, w takiej kwocie jest to naprawdę solidny odkurzacz, który sprząta. To jest najważniejsze. Sprząta, nie zacina się, radzi sobie z pomieszczeniami, radzi sobie z większym zabrudzeniem, z mniejszym, no i działa. To jest najważniejsze. I gwarantuję Wam, że jeżeli nie lubicie sprzątania, a przede wszystkim odkurzania, jeżeli odkurzacz jest Waszym największym wrogiem, to ten odkurzacz będzie Waszym najlepszym przyjacielem i wysprząta Wam mieszkanie. To tyle ode mnie, do zobaczenia w następnym materiale. No i oczywiście zapraszam do komentarzy, gdzie możecie zadawać pytania o ten konkretny sprzęt. Trzymajcie się, cześć!